Ostatni akord rozgrywek sezonu Fortuna pierwszej ligi przed nami. BRUK-BET TERMALICA Nieciecza, Puszcza Niepołomice. W fragmentach gry, których nie jest niemal połowa ze zdobytych bramek. Zaczynamy. I to jest też jeden z tych elementów, który można dopasować do zespołu Puszczy Niepołomice. Znowu dośrodkowanie. Piłka strącona, nie trafia teraz jeden z zawodników Puszczy. Wojciech Hajda. No to popatrzmy jeszcze raz, jeżeli to był rzeczywiście Mroziński, tak jest, to jest duża niespodzianka. W poprzednim jeszcze meczu z Arką Wacławek grał wyżej pięterko, a więc pomocy teraz piłka strącona. To już próba przedłużenia, jest okazja do strzału. Jeszcze szansa na jedno dośrodkowanie. Jest przepuszczona piłka, jest strzał Mrozińskiego. Jeszcze raz.
Aczkolwiek tutaj, Marcin, zastanawiam się, czy to był strzał, czy takie wstrzelenie bardziej.
Wacławek. Pokazuje się Trubecha, jest w środku Poznar, do niego zagranie. Poznar odwrócił się, zablokowany ten strzał. Na razie wciąż Komar bez interwencji właśnie teraz musiał się wykazać. I Radwański po rykoszecie, tam piłka gdzieś się jeszcze odbiła od nogi Koja, to mogło zaskoczyć, wpaść za plecy. No to patrzmy na stały fragment gospodarzy, Trubecha, niedokładnie. Jeszcze strzał na bramkę, jeszcze będzie poprawka, jeszcze przewrotka, łapie piłkę. Kevin Komar, Rok Hidrich, a tu podbita piłka. Najpierw uderzał Poznar, a potem przewrotką. Za końcowej linii, ale nie ma w górze chorągiewki. Jeszcze tutaj atakował to wszystko Trubecha. Czy też stałe fragmenty gry gospodarzy z 57 bramek, 16 goli, 7 po rzucie rożnym, 3 po rzucie wolnym. Sam przed nim pięciu piłkarzy w białych koszulkach, Radwański. Jest podanie w pole karne! W ostatniej chwili ta piłka zablokowana. Ułożył piłkę Zapolnik, zabrakło tego prostopadłego zagrania do Kidricia. Jeszcze się Maszko! No i wyżej, 20 Błachewicz, 53 Trubecha, 10 Radwański, 20. Właśnie to robi Błachewicz, dośrodkowanie w pole karne. Poznar! Poznar i 1-0! Ależ to zaczęli, jak w meczu ligowym, tylko nie w pierwszej połowie, nie na otwarcie meczu, a na otwarcie drugiej połowy. I teraz mamy odpowiedź, po co był Poznar.
Dokładnie tak, już teraz wiemy, dlaczego Poznar wychodzi na drugą część meczu, bo myśleliśmy jednak, że to Mesanowicz da tutaj ten impuls, a tu proszę bardzo, pierwsza akcja Termaliki w drugiej części i Poznar.
Także Pięczek, ale udało się wybić piłkę, chociaż uprzedzony Trubecha już atakują goście. Pięczek potrafi dobrze wrzucić. Pięczek w pole karne. Będzie szansa! 1-1! I znów pokazali to, co potrafią. Dośrodkowanie, uderzenie głową Siemaszki. I jest remis i robi się ciekawie.
Siemaszko znakomicie finalizuje tutaj ten atak. Szybki Puszczy Niepołomice, ale to dogranie. Pięćka, palce lizać.
Pięczek to jest jego siódma asysta, przypomnijmy, od meczu z Wisłą Kraków. Dwa razy dorzucił piłkę na te dwie pierwsze bramki kluczowe. Jednak Serafin, podkręcona mocno piłka, Loska przed siebie. Będzie okazja do strzału, nie ma, jest za to piłka strącona głową po raz kolejny.
A za chwilę tutaj ponowienie tego fragmentu gry i próba.
Uwaga i mamy bramkę na 2-1 dla Puszczy.
Nieco przypadków w tej całej sytuacji, za wyjątkiem oczywiście dobrego dośrodkowania, ale tutaj zgapili się nieco piłkarze Termaliki w swoim polu karnym. I kto na tym skorzystał?
Nie wiem, czy coś z Sołowiejem się dzieje niedobrego, bo on już w pierwszej połowie miał takie momenty, kiedy coś zgłaszał, ale popatrzmy, znowu długa piłka. Przegrana tutaj ta walka. Zapolnik przepchnął rywala, a potem Kidrić wyprzedził. Jeszcze, bo przecież Stępień to teoretycznie środkowy obrońca. Dośrodkowanie. Podbita piłka, on jest nieco wyżej ustawiony. Widzieliśmy przy tym stałym fragmencie gry mowa o piłkarzu z numerem 5, który pojawia się na trybunie. I piękny gol Fornalczyka! Nie, to Meszanowicz! 2-2! Ależ tu uderzył bez przyjęcia! I wejście smoka zaliczył Meszanowicz, 32-letni piłkarz, 9. gol.
A trener Latal nosa co do swoich zawodników zostawił Posnara, za chwilę strzela bramkę.
Radwański z trudem, ale obronił ten strzał Kewin Komar.
Od razu odwrócił się z przyjęciem w kierunku do bramki Komara i oddał strzał. Co prawda z dużej odległości, ale mógł sprawić problemy Komarowi.
Tekijaskiego. Jeszcze jedno dośrodkowanie, udało się przyjąć piłkę, popatrzmy, będzie okazja, próba odwrócenia się do bramki, broni Loska, fenomenalna sytuacja i
Z przeciwnikiem na plecach. Dał sobie tą możliwość.
dośrodkowanie, jest uderzenie głową, ale tylko nad poprzeczką. Zablokowany Tekijaski, nie może takich błędów popełniać. Koniec. Mamy więc dogrywkę.
Tak, tutaj trenerowi Latalowi zapewne chodziło o złapanie.
Puszcza już miała dwóch zawodników mniej w dogrywce, udało jej się wyrównać i ostatecznie przegrali w rzutach karnych.
Tylko jednym niecelnym strzałem! I stało się! Stępień! Coś niewiarygodnego! Wprowadził tego zawodnika na murawę, który tak mało grał w tym sezonie. Dośrodkowanie na sam środek i jest 3-2 dla Puszczy.
Ale jak ta akcja się kapitalnie rozwijała. Najpierw dogranie w boczny sektor. Tutaj spokojnie sobie rozegrali to kombinacyjnie w dwójkowym ataku. Za chwilę dośrodkowanie w pole karne. Idealnie Stępień.
Tomalski,
Tomalski w punkt, dostępny atak, a ten finalizuje to fantastyczną bramką.
którzy mogą jedną akcją to zmienić. Mocny strzał z daleka.
Wrócę jeszcze do swojej myśli, Marcin, że tutaj nie ma przypadku, jeśli by tak się stało, że Puszcza zawita w szeregi Ekstraklasy. Przypomnę, zdobywa 4 bramki w Krakowie, zdobywa póki co 3 bramki również na boisku rywala, tym razem również usilne.
Oj, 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 nie wiem, czy on też może wejść na boisko. Uwaga, jest strzał na bramkę tuż obok słupka.
Po dalekim wrzucie z autu
No to mieliśmy próbkę tego, co potrafi doskonale wykorzystać Puszcza. Tym razem się nie udało do środka pola karnego. Nie zdążył jednak Koj. Sołowiej. Nie było zagrania ręką Sołowiej!
zdecydował się na uderzenie ze sporej odległości.
Ale to jest rzut rożny. To jest rzut rożny.
Tak, oczywiście Loska interweniował.
Przecież obronił piłkę Loska. Gramy dalej.
W te podania na pole karne
Uwaga, Klisiewicz! Klisiewicz! Klisiewicz, przed nim Tekijaski, dogranie do Tomalskiego, był chyba spalony. Klisiewicz i Tomalski, szybciej chciał piłkę Tomalski, do niego zagranie. Teraz raczej spalonego nie było, ale co z tego? Ruszył Klisiewicz, pokazuje, gdzie to zagrać. Piłka do Klisiewicza, nie ma gola. Jeszcze popatrzmy, jeszcze. Fornalczyk. Brutalnie w pierwszym meczu półfinałowym, a teraz uwaga!
aż Sołowiej. Za chwilę spuszczą Niepołomice.
Loska za siebie zagrana piłka, popatrzmy. Jest tam jakaś kontrowersja, nie ma. Teraz kto? Serafin, Klisiewicz do przodu, nie ma spalonego, bo to było zagranie z własnej połowy. Biegnie Tomalski, Frelek i Tomalski. Czy to będzie koniec? Tomalski! Nie ma gola! Coś niemożliwego! Jeszcze jest nadzieja.
Ale zobaczymy, co Niecieczanie.
Zawiński dobrze to wrzucił, Sołowiej za siebie, uwaga, jeszcze Meszanowicz, zabrana mu piłka i teraz co? Rusza, rusza Klisiewicz, jeszcze raz, czy to jest Jakub Bartosz, nieważne, biegnie Sołowiej, czy to teraz skończą? Uwaga, uwaga, broni Loska, jeszcze popatrzmy, czy będzie ostatni strzał, Meszanowicz, odbita piłka głową, jeszcze poprawka, nie ma. Nie ma gola! Jest piłka za linią!
David Moyes, który zdobył puchar z West Hamem. Piękne obrazki w szatni, kiedy ten starszy już trener, doświadczony, tańczył jak John Travolta. Tomalski, jeszcze Loska. Koniec! Koniec! Żubry wbiegają do Ekstraklasy z Tomaszem Tułaczem. Naprawdę chylę czoła tej drużynie, temu trenerowi, tym chłopakom. Tak jak mówiłem, część niechciana w innych klubach dostała szansę odbudowania się w drużynie Tomasza Tułacza, a ten zbudował zespół. Może stosował proste środki, ale niezwykle skuteczne, niezwykle proste do wykonania, ale trudne do odczytania przez rywali, trudne do zatrzymania.